Powinienem mieć coś, co ułatwi robotę.
Szkoda zachodu. Brother Eye, chciałbym skakać jak najwyżej.
Jak sobie życzysz?
O tak! Więcej! Promień Brother Eye jeszcze bardziej mnie udoskonalił. A twój pas ma takie możliwości?
Wiesz, nie wszystko wymaga takiej siły.
Jak walić, to mocno albo wcale.
Dobre motto.
Zabezpiecz tyły. Kafka jest mój.
OMAC, jak zwykle jesteś subtelny do bólu. Ile zniszczeń ty i agencja spowodowaliście tym razem?
Nie oszukuj się. My chronimy pokój. Ten twój metal zagraża ludziom. Nie dopuszczę do tego.
Mój stop wyrówna siły między twoją agencją pokoju a moim krajem.
Batman! Co ty tutaj robisz? Znikaj, bo chcę, żeby moje pionki dokończyły grę.
Equinox, pracujesz dla Kafki?
Batmanie, rusz głową. Interesuje mnie tylko to, żeby na świecie zapanowała równowaga sił.
W takim razie przechylę szale na stronę tych dobrych.
Atakujesz bezmyślnie jak pitbull spuszczony ze smyczy, gotowy, by spełniać polecenia pana.
Brother Eye, więcej mocy! Trzeba było dać szansę pokojowi.
OMAC, nie!